Majówka, która zwykle kojarzy się z relaksem i grillowaniem, potrafi czasem przebiegać zupełnie inaczej. Trzy lata temu dla Gienka z Plutycz, bohatera serialu Rolnicy Podlasie, ta majówka była wyjątkowo trudna, ponieważ policja zabrała go do aresztu. Obecnie gospodarstwo Gienka i Andrzeja przechodzi metamorfozę. Błoto ma zostać zastąpione kostką brukową, co może odmienić oblicze gospodarstwa. Choć ta zmiana może pozbawić gospodarstwo pewnego uroku, może też przyciągnąć nowych turystów ciekawych nowego wyglądu tego miejsca. Popularność podlaskich rolników utrzymuje się na wysokim poziomie od kilku lat, zwłaszcza od dwa tysiące dwudziestego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy serial zaczęto emitować w Focus T V. Jednak pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku majówka w Plutyczach miała dramatyczny finał, gdy policja interweniowała u Gienka i Andrzeja. Interwencję nagrali członkowie Agrounii, którzy w tamtym czasie odwiedzali gospodarstwo. Na nagraniu widać, jak policjanci powalili Gienka na ziemię, skuł go kajdankami i zabrali na komisariat do Bielska Podlaskiego. Wszystko na oczach sąsiadów i gości. Ostatecznie sąd w Bielsku Podlaskim nie stwierdził nieprawidłowości w działaniach policji. Gienkowi postawiono zarzuty naruszenia nietykalności cielesnej policjanta oraz znieważenia funkcjonariusza, a interwencja była związana ze zgłoszeniem o dużej liczbie zgromadzonych osób. Po tej trudnej nocy na komisariacie Gienek stwierdził: zabrali mi pół życia.